Siema, witam was bardzo serdecznie z tej strony Lord Farquad. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak se w Minecrafta będzie grać. Będę. Nikogo ze mną nie. A, czekajcie, bo tutaj się spaliłem, bo dokopałem się do jądra ziemi. No i czekajcie, muszę paść, bo tutaj do lawy. Czekajcie, muszę zmienić sobie na kreatywa, bo ja nie lubię grać na tym, zaraz mnie jakiś kolega złapie. Pokażę wam moją chatkę. Czekajcie, muszę tam kurde, jakieś lagi, ja chcę latać! Lecę, bo chcę. To jest zretardowane. Gdzie jest moja chata? Ktoś mi musiał już zniszczyć, nie żartuję. To jest kreatyw. Czekajcie, czekajcie, gdzie jest moja chata? No. Wiem, zbuduję sobie dzisiaj nówkę. Czekajcie, tylko muszę ją znaleźć, bo tamta jest zaryta. Mój kolega taki Hanraku ma fajną. Pozdrawiam go gorąco. To jest mój kolega, najlepszy kolega. Subskrybujcie, nie żartowałem, hejtujcie go, to jest głupia szmata. Nie no, co wy, żartuję. To jest najlepszy, nie no, może nie najlepszy, ale kolega. To jest najważniejsze. Czekajcie, dzisiaj odcinek będzie krótki. Nie wiem, dlaczego takie krótkie nagrałem, bo tak, bo lubię. Nie lubię, jak się to długo regeneruje, ale chuj. Kurde, gdzie jest moja chata? I tak serio, gdzie ona jest? Może polecę do góry. I powinien tutaj znaleźć. Chyba gdzieś tu. Zniszczę chmurę. Kurwa. Ja nie mogę, chata mi się Jak tu zrobić, żeby było słońce, a nie noc? Kurwa. Nie wiem pomysł. Kurwa. Dobra. Lecę, bo... No leć mi szybciej, ja nie, bo gdzieś tam... O! Pal się. Wiecie? Troszeczkę muszę spać. Aaaa! Podpaliłem to w lacie. Zabawa stenty. Nie, jakby nazwać ten odcinek? Może jestem koks i tyle. W sensie, że to jest O kurde, co ja tu zrobiłem? Zaczekajcie, was spacja może was wkurzać, bo muszę klikać. Ja nie mogę, nie da, że mnie ten śnieg będzie wpierdalał. Kurwa, gdzie ten klocek? Ja! Tam jest chyba, ale mi się wydaje. Nie, bo po co? Dobra. To co ja zrobię? Może kupę? O, coś tu lata. Co to jest?
O, jest i moja chatka! Lecę, bo chcę. Dobra, wylądujemy. Jestem helikopterem. Ląduj. Aaaa! Jest, przeżyłem. Dobra. Wchodzimy do mojego chaty. Tutaj jest mój safe. Pokażę wam moje rzeczy. Jest tylko to. Czekajcie, muszę to... A, dobra. W sumie nieważne. O, może lepiej to zniszczę, bo to będzie troszeczkę bezsensowne. Z buta wjeżdża mnie. <laughs> Muszę znaleźć moje drzwi. Czekajcie, drzwi mam. Dzisiaj z angielskiego dostałem 5. Dlatego się już znam, bo powiedziałem, co to znaczy krzesło. Powiedziałem, że to znaczy chair i babka mi normalnie jedynkę wstawiła. Normalnie ta baba to jest taka głupia. Nie znoszę jej, ona nie będę mówić jej imienia ani nazwiska, bo se film spierdolę, jeszcze będzie na mnie zła. O, co ja zrobiłem? Siema. Leave bed. O kurde, nie chcę sobie chaty niszczyć, ziomuś. Nie bądź dla mnie taki surowy. A właśnie, mam pomysł. To będzie jakby takie zajebiste łóżeczko, nie? Musi być jądro ziemi. Ej, przedstawiam mojego kolegę, jest ze mną. Weź się przywitaj, nie. Się wstydzisz jak frajer. Frajerze. O, mam pomysł. Czekajcie. <laughs> Śmieszny pomysł. A troszeczkę głupi. Ja pierdolę. Dam tu drzwi. Do mojego łóżka. Czekajcie chwilkę. Ziomeczki, niektórzy. Na przykład Hanraku nie jest ziomkiem. Hejtujcie go, bo to jest jeden z frajerów największych. To jest taki debil. Wiecie, co on zrobił? Nieważne. Nie no, co ja żartuję, nie no, to jest spoko gościu. Lepiej, żebyście go nie subskrybowali, bo on zabija tych, co go subskrybują. Nie wiem, że żartowałem. Nie zabija, ale jest na nich troszkę zły i deda ich w Margony, bo on tam ma 63. Jak on ma? Nie lubię, jak go ktoś po prostu subskrybuje, najlepiej nie subskrybujcie go w ogóle. Nie wiem, co ja żartuję, możecie go subskrybować. Oto będzie moje piękne... Jak myślisz? Patrz. To jest moja piękna... O! Ty się masz ruszyć. Idę spać. O, wiem, co muszę zrobić. Ty się możesz zamknąć w chuja. Dobra, będziemy powoli kończyć odcinek. Dzięki za obejrzenie. I bardzo wam dziękuję za wysłuchanie mnie w chuju. Po co ja aż tak przeklinam? Ale jestem głupi. Jak Hanraku. Nie no, Hanraku jest spoko gościem, nie.
Ja nie przeklinam. Hanraku to jest mój ziomeczek. Proszę, subskrybujcie go. No i no. Czekajcie, właśnie, pokażę wam. A w sumie chuja masz na twarzy. Hanraku się tutaj podśmiała, bo jest u mnie i takie tam, normalnie se rzeczy. Co tam? A, co ja mówię? Nieważne. Hanraku się pod nosem podśmiewa, jakieś zdjęcie jebane jego krzywej mordy mi pokazuje. Bez komentarza, dobra. Czekajcie, a to sobie wezmę, nie? I w chuja to wpierdziela. <clears throat> Dobra, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Nara! Pożegnaj się, frajerze. Cześć.